Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w LEGO City Undercover i ja już wykonuję sobie pomału misję. Powiem wam, że właśnie poszukuję takiego dużego klocka, którego pamiętacie właśnie z misji drugiej, który właśnie potrafi mm, zbudować jakąś tam przestrzeń, na takiej, na takiej przestrzeni jest w stanie coś zbudować. To jest klocek, który nam akurat daje dziesięć tysięcy takich mniejszych tych białych klocków, a właśnie dziesięć tysięcy, nawet więcej, potrzebujemy piętnaście tysięcy takich klocków, które widzicie w prawym górnym rogu. Ja mam siedem, potrzebujemy piętnaście, więc no przydałoby się dziesięć, a wydaje mi się, że ten klocek, który właśnie, do którego właśnie podążam, będzie tutaj w stanie nam zaspokoić tą potrzebę. Dokładnie, siedemnaście tysięcy, więc możemy iść dalej wybudować. Tym razem nie będziemy, myślałem, że będziemy budowali tylko takie właśnie tutaj platformy, a będziemy też budowali na przykład w tym przypadku teraz statek, którym udamy się do pewnego więzienia, które mi bardzo przypomina więzienie Alcatraz.
I wonder what happened to me old friend Ahab. I haven't seen him around in ages.
No tu mamy kapitana, który nas zawiezie, ale najpierw musimy na tej platformie, takiej samej jak poprzednio, wybudować w tym przypadku właśnie taką, taki stateczek. Więc nie tylko budujemy takie, wiecie, przystanie do helikopterów, ale różne, naprawdę różne rzeczy. Więc tutaj takie mała, małe sprostowanie, bo nie wiedziałem o tym po prostu. Dopiero pierwsze co gram i mogę wam wszystko na bieżąco po prostu mówić, ewentualnie poprawiać samego siebie. Widzicie, dwie rzeczy dopiero zbudowałem. Okej.
Ah, you've saved my hide, and no mistake. Hop on board and we'll set sail for Albatross Prison.
No właśnie.
Uh, okay. You never know, we might even make it there.
My udajemy się do więzienia Albatros, tak? Tak się chyba ono nazywa. A to myślę, że jest taka podróbka, taki, powiedzmy, jeśli mielibyśmy tutaj szukać easter eggów, to właśnie, właśnie ten, ten więzienie jest takim easter eggiem prawdziwego więzienia niegdyś już nieaktywnego Alcatraz, o którym zaraz może wam troszeczkę powiem, ponieważ kiedyś się tym więzieniem interesowałem, też oglądałem o tym filmie, o tym więzieniu film, więc myślę, że jak będzie jakiś wolny czas tam, to będę wam troszeczkę poopowiadać na temat właśnie tego więzienia. Chociaż pewnie większość z was kojarzy to więzienie, jedno chyba z najbardziej znanych.
I ono jest tam, widzicie, w oddali na takiej wyspie, tak jak właśnie więzienie Alcatraz. Dobra, jesteśmy na miejscu. Kurczę, naprawdę tak mi się ta gra podoba i też cieszę się, że wam się podoba, że razem wspólnie ze mną przechodzicie sobie tą grę. Bo jeśli wam się podoba i mi jednocześnie gra, to nie ma nic tak naprawdę lepszego. Jest tu tyle też, no widzę już easter eggów, takich nawiązań różnych.
It's nice to see they take security so seriously. I guess I'll just let myself in and then track down Louie.
Mamy tyle możliwości i rzeczy do wykonywania, że to już w ogóle jest jakaś masakra. Ale dobra, tutaj widzicie, wszyscy śpią, więc możemy sobie pomalutku się tam wkraść. Ten cały plan tutaj jest takim troszeczkę, powiedzmy, taką tajemnicą. My to robimy niby tutaj z tym Frankiem, tym od pączków, pamiętacie? On nam tutaj e, powiedział, żebyśmy się tam udali, dowiedzieli się czegoś o tym, o tym Rexie, który uciekł, e, czegoś ciekawego. No więc właśnie on, on z tego więzienia najprawdopodobniej uciekł, więc tutaj mieliśmy się udać i tutaj mamy sobie jakieś informacje się dowiedzieć, a na pewno w więzieniu się od jakichś tam więźniów czegoś ciekawego e, dowiemy. To więzienie, to więzienie prawdziwe, to realne Alcatraz, ono było aktywne jakieś tylko trzydzieści lat z tego co wiem i to było dawno, w latach siedemdziesiątych, więc jeszcze pewnie, no na pewno większość z was jeszcze wtedy nie żyła, więc tutaj <laughs> nie, nie pamiętacie, kiedy ono było aktywne, ale było kilka naprawdę, to znaczy ono zostało zamknięte z dwóch powodów. Po pierwsze było wiele wad konstrukcyjnych tego więzienia i przez to wiele osób uciekało. A ja takie właśnie klimaty lubię, ucieczki z więzienia, na przykład Skazany na śmierć, czy właśnie był też taki fajny film właśnie Ucieczka z Alcatraz, dosyć znanym aktorem, właśnie fajny też był film. Tam było kilka filmów, ale mówię, ten akurat najbardziej pamiętam. Ja takie filmy lubię, takie klimaty, więc się tym interesowałem właśnie. Było wiele wad konstrukcyjnych, przez to sporo osób uciekło, około czterdziestu chciało uciec. Oficjalnie nikomu się nie udało uciec, ponieważ większość została albo pojmana, albo zabita. Tylko dwie osoby, powiem wam, uciekły poza mur tego więzienia i nie znaleziono ich ciał. Ale wszyscy mówią właśnie, że no najprawdopodobniej się utopili, ciała, nie wiem, gdzieś, gdzieś odpłynęły. No to jest, powiem wam, na zatoce w San Francisco, więc ten obszar tam wodny jest spory, ale do tej pory nie wyjaśniono, przynajmniej ja nie znam tutaj odpowiedzi na to pytanie, co się z nimi stało. Tylko dwie osoby, ale naprawdę czterdzieści osób próbowało uciec, chociaż nie czterdzieści osób, czterdzieści, yy, znaczy niektóre osoby dwukrotnie na przykład chciały uciec, tak? I tutaj łącznie czterdzieści osób chciało się wymknąć tutaj. No, ale to nie było czterdzieści osób, tylko po prostu czterdzieści wymknięć się z tego właśnie więzienia. A drugim problemem było właśnie to, iż po prostu więzienie było po prostu drogie w utrzymaniu, bo to było więzienie, jest do tej pory to więzienie na takiej wyspie. Jestem ciekawy właśnie, czy takie więzienie można odwiedzić, to właśnie te konkretne te więzienie Alcatraz, bo chętnie naprawdę, kiedy byłem w Stanach, chciałem to więzienie sobie zobaczyć. To jest niesamowity widok. Też zobaczcie sobie w internecie, jak ono fajnie wygląda, jakieś, jakaś fajna panorama tego więzienia. Też polecam jakieś takie filmy, jakieś reportaże, czy właśnie filmy takie typowe, jakieś akcje właśnie związane z tym więzieniem, bo naprawdę fajne, klimatyczne. Jeśli lubicie takie klimaty więzienne, to no myślę, że wam się coś takiego spodoba. No i przede wszystkim z więzieniem powinien się wam kojarzyć Al Capone. Tutaj to jest jeden z pierwszych takich najbardziej znanych więźniów, chyba każdy go kojarzy. Tak więc on też tam właśnie się znajdował. No ale potem chyba został tam przeniesiony, tego konkretnie powiem wam nie wiem. Ale tutaj taką wstępną historyjkę mogłem wam właśnie tutaj na tej podstawie, której wiedziałem, opowiedzieć. No mówię, może pewne liczby, na przykład jak liczba więźniów czterdziestu zaokrągliłem, ich tam było chyba trzydziestu kilku, trzydziestu siedmiu, trzydziestu sześciu, jak ktoś tam wie lepiej, ewentualnie sobie sprawdzi, to niech mi poprawi, ale tutaj no mówię, zaokrągliłem wam, żeby tam nikt nie miał do mnie pretensji, że coś tam wprowadzam kogoś w błąd. Nie no, po prostu liczby zaokrągliłem tutaj. Tam też mówiłem chyba, że trzydzieści lat to więzienie istniało, bodajże dwadzieścia osiem albo dziewięć dokładnie, więc tutaj też mm, to zaokrągliłem. I naprawdę to więzienie bardzo przypomina tamto. Chociaż wiadomo, tutaj to więzienie jest <laughs> aktywne, wszystko tutaj żyje swoim życiem. Bo to jest gra, tak, no bez sensu było, gdyby więzienie było puste, tak jak w G T A na przykład, gdzie nic się nie działo, szkoda, bo też fajnie, gdyby była jakaś misja w G T A pięć właśnie, która by się działa w więzieniu. Wiem, że są misje takie, wiecie, w online, ale te misje w online e, po prostu zamieszki, tam taka jedna misja jest fajna, <laughs> w której dosyć fajny tekst, e, e, fajny jeden z moich widzów, fajny tekst wtedy walnął, którego mam nagranego, jeden z takich najlepszych tekstów podczas rozrywki z widzami, e, z te zamieszki, ale no myślę, że fajnie by, gdyby to więzienie było w większym stopniu wykorzystane w misji, w singlu. No miejmy nadzieję, że jakieś fajne dodatki do G T A się pojawią, a jak na razie cieszę się, że mam w końcu Lego, właśnie tą część, kiedy mogę też pobawić się praktycznie tak samo jak w G T A i tak samo naprawdę świetnie. W sensie właśnie tak fajnie bawiłem się w G T A pięć, powiem wam, i aż się w tą grę chcę grać, a jeśli mówię, jeśli ktoś jeszcze ogląda, to w dosyć dużym stopniu, dużo jest łapek, dużo osób komentuje, też podoba wam się ta gra, to naprawdę jest coś niesamowitego. Mamy, zobaczcie, siłownię, w G T A nie można było ćwiczyć, <laughs> Lego można. Czekajcie, aj, czekajcie, nie ten przycisk wcisnąłem, dobra, jeszcze raz. Możemy sobie potrenować na siłowni, tego niestety nie, nie można było robić w G T A, dużo osób mnie pytało, niestety nie było takiej możliwości. <laughs> Tak jak widzicie, no możemy sobie ciężarki podnosić na klatę.
Do a promotion.
Możemy wyciskać, pięć razy musimy to podnieść. Co ciekawe, czy jakieś, nie wiem, umiejętności nam się poprawią, czy jakieś klocki nam wypadną za to, czy jak?
A, klocki jednak tylko, ale też sporo tych niebieskich, które dają nam troszkę dużo, dużo punktów. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy ciekawego.
Yo, policeman, you belong in the law court, not our basketball court.
Hey, nice work, man. You be using the language real good.
I sure am too.
If that's a basketball court, where's your basketball?
A bunch of real mean bullies took it off us.
They are not nice.
If I get it back for you, will you let me in?
We'll see. I ain't promising nothing.
Oh, man, that's a double negative. You have let me down.
No dobra, ktoś im ukradł, powiem wam, piłkę. Ktoś tam, jak oni o kimś konkretnym mówili, ale ja za bardzo nie wiem, kto to jest. Jakaś pewnie jakiś gang w więzieniu. Pewnie w więzieniach są różne gangi, nie wiem, jakoś nie interesuję się tam e, specjalnie. E, jest tam jakiś pewnie gang sobie, który ukradł im piłkę. Trzeba im tą piłkę zdobyć. Mam nadzieję, że jeśli im tą piłkę przekażemy, oni podzielą się jakimiś informacjami. Wiecie, to działa tak na zasadzie coś za coś, tak? Ja im dam piłkę, żeby mogli sobie pograć, a oni będą pewnie tutaj dla nas mili i nam pomogą dowiedzieć się o czegoś konkretnego, o tym Rexie Furym, czy jak mu tam, który właśnie tutaj jest sprawcą całej tej gry. To właśnie niego będziemy ścigali, jego będziemy musieli pewnie uwięzić. Czekajcie, co to jest ciekawego? A, nie za bardzo wiem, co to jest. To jakoś rozwalić też tego się nie da za bardzo, więc lipnie. Ale jest sporo tych, zobaczcie, takich siłowni.
That would be amazing.
Dobra. A, są tutaj, to są ci, którzy tutaj tą piłkę wykradli, więc trzeba pewnie będzie ich zakajdankować, powiem wam. Jak mamy tutaj strój policjanta, to możemy bez problemu właśnie walczyć z nimi i możemy też jednocześnie zakładać im kajdanki.
I'm just a small-time
Nie podoba mi się tylko to, że oni znikają, kiedy te kajdanki już mają.
I am unbeatable!
Tak troszkę to nienaturalnie wygląda, ale to jest też Lego, nie ma się co czepiać, to nie jest G T A, to jest Lego. Okej.
My mom said it would end this way.
Bierzemy piłkę i możemy śmigać teraz do nich. Tutaj już chyba nic ciekawego nie ma. Tam się też wejść na razie nie da, trzeba będzie mieć troszeczkę więcej postępu fabuły, więc dobra, śmigamy na górę i oddamy im tą piłkę, aby sobie mogli pograć. Ciekawe, czy my będziemy mogli pograć też, fajnie by było. Bo w G T A też takiej możliwości nie ma.
You got it. All right, fair's fair. In you go.
Możemy, kurde, no ale fajnie. A, czyli to jak kiedyś było w N B A, też taki był pasek, leciał i musieliśmy trafić, aby te rzuty osobiste trafić. Mamy dziewiętnaście sekund, żeby trafić trzy razy. Jak widzicie. Ale fajny bajer, masakra, jak mi się coś podoba.
A, udało się wszystkie trafić. Jeszcze sporo, sporo czasu miałem do tego, aby tutaj móc się pobawić. Dobra, udamy się do tego kolesia. Był podświetlony, więc zobaczymy, kto to w ogóle jest.
Hey, are you Blue?
Mm. I've had better days, Sonny.
I'm Chase. I heard you might know about Rex Fury.
Rex Fury. That man owes me.
For helping him escape?
Now, why would I do that? Rex was my biggest customer until he disappeared, owing me for a hot tub. You know how difficult it is to smuggle one of them in. Hmm. Speaking of which, careful with Haywood's new car, hmm?
O Boże, w tym torcie jest samochód, nie wierzę.
So how did Rex escape?
Well, that's the question on everyone's lips. Except no one's allowed in his cell to find out. Not even the police.
That's not right.
But we both want to see Rex back in here, so I've got an idea. Get some gear from the cupboard in my cell, then I'll call you with more information on this.
That's a croissant.
We aren't allowed phones in here.
To jest telefon <laughs> schowany w tym rogaliku.
Phones inside it. Put your number in.
Nieźle.
Oh! <laughs> There.
Zaraz wam wszystko przetłumaczę, o co tu chodziło.
I hope this plan of yours works, Blue.
Dla kogoś, kto nie zrozumiał.
Uh, are you free, man?
No. No, I am not Freeman. His lawyers might be watching. What's the matter, Haywood? You don't like your new car? Car?
On zżarł ten tort. <laughs> Nawet się nie zorientował, że tam był samochód. Nieźle. Co za gra nieziemska. E, oczywiście tutaj nasz, nasz główny bohater pytał się tego kolesia, czy wie coś o Rexie Furym i właśnie opowiedział mu, że on jest mu coś winny. Okazało się, że Rex był jego, tego kolesia. Czekajcie, bo kolejna cutscenka jakaś. Nie wiem, czemu tak wszystko było cicho przed chwilą. E, powiem wam, że ten koleś, z którym właśnie, z którym gadaliśmy wcześniej, e, był, e, Rex był jego po prostu tutaj e, największym klientem i e, mówił tutaj właśnie, że sporo, bardzo ciężko jest przemycać do więzienia różne rzeczy e, i właśnie mają wspólny cel, czyli po, po, chcą z powrotem, aby Rex wrócił do więzienia, ponieważ on, policjant wiadomo, no musi go zwrócić tutaj do więzienia, ponieważ to jest no przestępca. A ten koleś, którego nie wiem jak on ma na imię, chce, aby właśnie te swoje długi spłacił Rex, ponieważ ciężko jest przemycać różne rzeczy do więzienia.
A po prostu zostawił go bez niczego. No a tymczasem ja muszę zrobić mały porządek, bo tutaj widzicie się panoszą wszyscy, nie słuchają w ogóle tych strażników, więc trzeba ich tutaj po prostu zakajdankować. Brakuje mi jeszcze jednego. Aha, jest tutaj, widzę, robi rozpiernicz, trzeba go przyhamować. Dobra. I my będziemy musieli teraz po prostu razem z tamtym kolesiem współpracować.
Good work. So is there any way I can help you, officer?
Yeah, I need to check a prisoner's cell for something. He's called Blue?
<laughs> Blue? He's been here almost as long as me. Always sees I get some of that cake his mom bakes him. It kinda tastes funny. There you go.
No bo on ma na, chyba na imię Blue, czyli dziwnie dosyć.
I'm off for a nap. Need to stay alert, as I have at least four days.
I właśnie my mieliśmy się dostać do jego celi, ponieważ przez jego celę
I am really regretting my life choices about now.
yy, będziemy mieli dosyć łatwo, ponieważ będziemy mogli sobie ubrać strój złodzieja.
I should have stayed in school.
Zobaczcie. I w ten sposób możemy... Czekajcie. Aha, tu możemy się włamać do tej kolejnej celi, bo mamy teraz strój złodzieja. Teraz się tylko przebiorę.
Yeah.
Przebieramy się za pomocą tutaj spustów, więc tak to... Czekajcie.
What?
No okej. Okay. Bo rozmawiałem z nim po prostu teraz przez tablet, tak? Wiem, że miałem zrobić ten dźwięk, ale powiem wam, że nie mam takiego kabelka.
I'm gonna get you back for this, policeman.
Do kolejnego odcinka po prostu go kupię. Dzisiaj jest niedziela, więc już tak łatwo takiego kabla jack jack nie dostanę, aby to fajnie nagrywać dla was, więc po prostu tutaj ten odcinek jeszcze nagrywam bez tego.
It's a good thing these bars are between you and me.
Ale macie napisy, wszystko możecie sobie zrozumieć. Po prostu mamy się teraz udać do tej celi, którą tutaj widzicie i będziemy tak przemieszczać się pewnie z celi do celi, aż dowiemy się czegoś o tym, o tym Rexie tam, gdzie on był, bo ponoć nikt nikogo do tego, do tej jego celi nie dopuszcza, z tego co tam on mówił.
You can't keep me in here! Not on a sunny day!
Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale chyba o to chodziło, że właśnie ta cela jest cały czas dla nikogo niedostępna, więc trzeba tam posprawdzać pewne rzeczy.
Oh, come on! I'm gonna miss my stories on the T V! You can't keep me in here forever!
Oczywiście wszyscy z okolicy tam się drą.
Ah, at least it's better than solitary.
Nabroili, to zaraz muszą siedzieć w celi.
Przerąbane tak w takich... Chociaż nie do końca, z tego co właśnie często się mówi, to może nie w Polsce, ale w zagranicznych krajach to jest jakaś masakra, jaką oni mają w więzieniach wygodę, wszystko, siłownia, wszystko.
Let me out of here. I'm innocent.
My musimy płacić za siłownię, oni pewnie mają wszystko za darmo. Też, też z tego co wiem, trzeba tam pracować chyba. Zresztą nie wiem, nie miałem nigdy do czynienia z więzieniem i raczej nigdy nie będę miał.
My lawyer will hear about this.
Come on, give a guy a second chance.
No okej.
I ain't a bad person, really. Come on, I'll prove it. Just let me out of here a second.
Możemy sobie otworzyć i przejść dalej, bo tu widzicie są jakieś tutaj elektryczne <laughs> wyładowania. Dobra, idziemy dalej. Pięknie. I musimy... Tu mamy takie ikonki, żeby zmienić postać, strój postaci, bo każdy, każdy strój to wiecie, w LEGO inne możliwości, umiejętności, a nie ma tutaj trybu kooperacji w ogóle, co szkoda, bo akurat powiem wam, że w tą część LEGO chciałem sobie z Karoliną pograć. Mam też trzy pady do Wii, więc tutaj jeśli o tą kwestię chodzi, chciałem sobie pograć, ale no niestety no nie, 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 nie wiedziałem po prostu, nie byłem świadomy tego, że, że nie ma kooperacji, ale mimo wszystko tak i tak świetnie się naprawdę bawię, niesamowicie. W tym roku, jeszcze w tym roku G T A wyszło pięć w tamtym roku, ale na przestrzeni tego powiedzmy e, tych kilku miesięcy naprawdę LEGO tutaj <laughs> LEGO G T A i G T A pięć to e, jedna z lepszych gier, w które się tutaj naprawdę niesamowicie bawiłem. I tutaj sobie otworzymy, ciekawe co, czekajcie, sprawdzimy zaraz, co nam to przejście odblokuje. Aha, tutaj, dobra, i widzicie? Tam widziałem już taką...
What is it? Frank! I'm at the prison, remember? Trying to find out how Rex escaped. But yeah, I, I think she does.
A, dzwonił znowu do nas <laughs> Frank, ten od pączków, zawsze będzie e, kojarzony Frank ze mną od tego, tego kolesia, co mu te pączki wszystkie spadły. I pewnie wy też będzie wam się to dobrze kojarzyło. Niestety wy go nie widzieli, znaczy wy go nie widzicie teraz w trakcie, kiedy do mnie, do mnie dzwoni. Zawsze ktoś, kiedy do mnie dzwoni, to mam taką wideo rozmowę i on stoi w takim po prostu jak na Skype'ie, byście ten... Ja wam to pokażę w jednym odcinku, abyście mieli świadomość, jak to wygląda. Może w kolejnym, naprawdę postaram się jakoś to fajnie zmontować.
Niestety ekranu z tabletu się nie da przenosić, nie ma takiej w ogóle żadnej, żadnego kabla, który by mógł to przenieść. To jest jakoś bezprzewodowo ten ekran przenoszony. Okej, kolejne wrota otwarte. Przechodzimy z przejścia na przejście, z więzienia, z klatki więziennej do klatki więziennej. Ogólnie też cała gra będzie miała taki właśnie klimat bardziej policyjny, to jest jeden z moich, ja już wam o tym mówiłem, że tutaj będzie dużo nawiązań do filmów, niestety ja wszystkich filmów nie kojarzę, więc też mogę o czymś w trakcie nie wiedzieć, ale też często sprawdźcie sobie komentarze, bo jak ktoś jest bardziej, no jak, jak ktoś ogarnia jakiś film, który, który widział sam osobiście i widzi podobną akcję w filmie, w tym odcinku moim, no to będzie da znać, bo już jedna osoba dała mi znać właśnie, że to było nawiązanie do jakiegoś tam filmu, którego też nie pamiętam już teraz, ale właśnie poprzedni odcinek był nawiązaniem też do jakiegoś filmu, więc jak widzicie, takich easter eggów jest tutaj sporo. Może też potem poszukam jakichś takich, jak już kończę grę, takich easter eggów też wam to pokażę. Jeśli będzie oczywiście zainteresowanie z waszej strony, tak? E, dobra, gdzie my jesteśmy? W jakimś biurze tutaj. Rozśpiewany tutaj jakiś koleś.
Yeah. The warden just went through a door on the other side of his office. Gotcha.
Dobra. No okej. Teraz... No jesteśmy bezpieczni, o tam jest e, w prywatnym kibelku, więc jeśli o tą kwestię chodzi, to... O, <laughs> jeszcze go teraz zabunkrujemy. Nie wyjdzie mnie cały czas.
You won't get out of there in a hurry.
Siedział w kiblu.
Hello?
<laughs>
Is someone out there?
No trudno.
No, I told you. I haven't let anyone look in there. Not even that fool Dunby. I don't want you back here either. No. Of course I didn't call you from a toilet. Gotta go. Who is that?
Nie ma nikogo. Dobra. Kolejny chyba sejfik będzie, ale czekajcie, posprawdzam sobie. O!
What are you doing?
Pojeździmy sobie na byku, kolejny bajer.
Are you looking in my safe? Don't touch my records.
Aha, czyli tu mamy coś w stylu Guitar Hero, czy też Rock Banda, ale musimy wcisnąć dwadzieścia pięć chyba było na początku różnych przycisków.
They're alphabetized. You better not be messing with my records.
Jakoś ten byk, nie wiem, nie jest jakoś...
Especially not the opera ones.
O, teraz się rozkręcił, <laughs> gdzie mówi, że sobą... Chyba trzy błędy możemy popełnić, bo widzicie, mamy trzy zielone tutaj e, takie diody.
Those are for my listening only. Don't you dare play any of them.
No, udało się, pięknie.
Yeah!
Whoever you are, I'll have you cleaning pans in the kitchen for a month.
Okej, wbijamy się teraz do tego złodziejasza. Aj, poraziło mnie coś. Czekajcie, jeszcze raz trzeba.
I can hear you, and you can kiss goodbye to getting parole.
Okej. Cicho tam być koleś, kurczę, ja tutaj próbuję się włamać. Dobra, mam jakąś płyta winylowa, czy co to jest?
If you're looking through my safe... What's happening out there?
<laughs> O, zobaczcie, jakiś złodziejaszek tam. Chyba, albo nie, to nie myślałem. Myślałem, że jakiś tam mieli tunel wykopany, a to chyba była tylko kotłownia, weź do kotłowni.
I have no idea to this day what those two Italian ladies were singing about. I also don't know why those guys are dancing together. And how did he get that saucepan on his head?
Okay.
Hmm, there is a lot I don't know.
Małe odpoczywanko. A ten tu zamknięty cały czas siedzi. Uuu, wysadziło wszystko. Dobra, to musimy tutaj się wydostać teraz.
Ah, the old secret entrance behind a painting. What a classic.
Gdzie my jesteśmy teraz? Powiedzcie mi.
Hey guys, does Rex know you're using his hot tub?
O. A te pedałki co tu robiły w tym jacuzzi?
You're gonna regret the day you met me.
I'm just...
No nieładnie panowie tak tutaj się miziać w jacuzzi. Ja rozumiem, że w więzieniu sami panowie, ale no... Nie wypada, naprawdę. Okej.
Yeah. Wow, Rex's cell is nicer than my apartment.
Okay. Mamy trzy lampki, które musimy po prostu zaświecić, aby otworzyć jakieś tajemne przejście.
I figure he was probably in a hurry when he busted out of here, so he might have left some evidence behind.
O, mamy tu kolejne. <laughs> Muszę boksować. O, <laughs> i o to chodziło! Mamy następny przycisk. A też tam przecież na dole były takie do boksowania.
A punch bag and weightlifting equipment? Oh, great. Because the last thing we want is criminals who are weak and easy to arrest.
Tutaj siłkę mamy. O, perkusja. To pogramy sobie troszkę.
A, to było średnie w sumie.
That's right. It's not just police beats that I'm... Whoa! I'm glad I wasn't sat on that.
Czyżby fontanna? Też pewnie z tego łóżka można było się wybić, tak, tak zakładam. Ale brałem wszystko, co miałem pod ręką. Dobra, lecimy. Okej. O, coś tu ciekawego mamy, jakąś znajdźkę chyba. Czekajcie jeszcze raz, bo coś chyba zepsułem. Dobra, teraz można otworzyć. I teraz trzeba zbudować i wskoczyć na ostatni przycisk. I ciekawy, chyba ten obraz nam się odblokuje.
And there's the last button.
Tak mi się wydaje.
Ah, the old secret entrance behind a painting.
Dokładnie.
What a... Hang on. Didn't I say this already?
No dobra, sprawdzimy, co tam ciekawego jest.
A jukebox in a jail cell? I guess that means it...
Czyli najwidoczniej była to, kurczę, cela właśnie tego Rexa. Bo...
McCain! Warden Stonewall called me. I won't tell you what he called me, but it wasn't nice.
It was a nincompoop.
O, ktoś nas podkablował, <laughs> dlatego nasz komendant się o tym dowiedział.
It looks like Rex used this hammer to dig his way out of prison.
No właśnie, to jest młotek, którym tutaj Rex się przedostał,
It came from the Bluebell mine.
If there's any deducting to do, I'll do it.
wykopał tunel. No i najprawdopodobniej pochodzi on z jakiejś kopalni, o czym on tutaj przed chwilą wspomniał.
Interesting. It's a hammer.
And where's it from?
There's no way to tell, but the Bluebell Mine seems as good a place to start as any. You see, uh, there was a theft there a few months ago.
No, czyli jakieś informacje już wstępne mamy na ten temat.
I'll get over there right away, Chief.
Not so fast, McCain.
Tylko ciekawi mnie właśnie, czy to... Nie do końca tam się zorientowałem, czy ta cela ostatnia...
Sheriff Huckleberry can look into it. Stay away from the mine.
Będę musiał sobie jeszcze raz obejrzeć wszystkie cutscenki, czy ta ostatnia scena właśnie była tą, tą celą e, Rexa.
That's an order. Hey, Chief, can I get a shot for the Herald?
No i to by było tyle.
Uh, you sure he didn't use this?
Pamiątkowe zdjęcie.
Watch the birdie!
Więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!